Jest piątek, 22 października, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, czas na losowania gier Lotto. Dzięki wygranym w Eurojackpot można doświadczać więcej. W miniony piątek padły w Polsce dwie wygrane czwartego stopnia. Szczęśliwi gracze trafnie wytypowali 4 liczby z 50 i 2 z 10. Każdy z nich wygrał ponad 223 tysiące złotych. Gratuluję wygranych. Zachęcam do typowania swoich szczęśliwych liczb przez internet. Teraz, rejestrując się do gry online, można otrzymać zwrot do 10 zł za zakup pierwszego kuponu. Szczegóły na stronie lotto.pl. Losowanie Lotto już jutro. Tym razem do wygrania mogą być nawet 4 miliony złotych. Warto również pamiętać, że w Lotto tysiące osób wygrywają także dzięki trafieniu piątki, czwórki i trójki. Zapraszam do gry w punktach Lotto i na lotto.pl. Trwa akcja promocyjna Multi Multi. Typując 7 liczb można wygrać o połowę więcej. Co ważne, cena zakładu pozostaje bez zmian. Promocja potrwa jeszcze tylko jutro, a teraz losujmy 20 liczb w Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 71, 63, 57, 78, 77, 76, 11, 51, 29, 73, 25, 67, 60, 49, 56, 52, 14, 23, 45, 65. Liczba 65 jest plusem. Pojedynczy zakład Mini Lotto kosztuje tylko złotówkę i 50 groszy. W tej grze typuje się tylko 5 liczb, a do wygrania może być nawet 400 tysięcy złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 30, 41, 18, 42, 3. W Superszansie można wygrać nawet 2 miliony złotych. By grać o te miliony, wystarczy za 2 złote aktywować numer, który, przypominam, znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. A oto numer Superszans. 0, 3, 0, 6, 4, 5, 4. Zwycięzcom gratuluję, a wszystkich zapraszam do dalszej gry. W kaskadzie do wygrania jest nawet 250 tysięcy złotych, a jeden los to aż dwie szanse na wygraną. Czas wylosować 12 liczb w kaskadzie. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 21, 24, 5, 23, 15, 19, 20, 9, 16, 7, 2, 10. Czas na podanie wyniku losowania Eurojackpot. W tej grze losujemy 5 liczb z 50 oraz dwie liczby z 10. Dodam, że dziś można było wygrać 45 milionów złotych. Powodzenia.
Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną 20 a 21 w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: 33, 38, 15, 43, 34 oraz 3, 7. Gratuluję wygranych. Retransmisję dzisiejszego losowania Eurojackpot będzie można obejrzeć na stronie lotto.pl. W Ekstrapensji do wygrania jest 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat, a zwiększając stawkę w grze, wygrana może być jeszcze większa. Zapraszam na Ekstrapensję. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 4, 34, 31, 23, 20, a ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest 2. Ekstra premia to koszt tylko złotówki dopłaconej do zakładu Ekstrapensji. Za to do wygrania jest nawet 100 tysięcy złotych wypłacane od ręki. Zapraszam na Ekstra premię. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 5, 17, 34, 30, 18, a ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest 4. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie można też grać online, a już za tydzień kolejne losowanie Eurojackpot. Teraz do wygrania będzie nawet 45 milionów złotych. Zapraszam też na tor Służewiec w Warszawie. Przez weekend nie zabraknie atrakcji dla całej rodziny. W wieczornym studiu Lotto to wszystko. Życzę Państwu dobrej nocy.